Podczas dzisiejszej wizyty odwiedziłem braci Homma, aby odebrać gołębie. Moim zdaniem ich hodowla w ostatnich latach należy do absolutnej czołówki w Holandii na dystansach krótkich, co jednoznacznie potwierdzają osiągane wyniki sportowe. W ciągu ostatnich dwóch lat gołębie braci Homma zajmowały pierwsze miejsce w rankingu P I P A w kategorii sprint.
W sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym posiadali trzeciego najszybszego gołębia sprinterskiego na świecie. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty tylko potwierdza ich klasę. Zdobyli trzeciego najlepszego gołębia w całej Holandii w sprincie. Trzecie miejsce w kraju w kategorii krótkiego dystansu, a ich gołąb zajmuje obecnie pierwsze miejsce w rankingu P I P A na krótkim i średnim dystansie. To najlepiej świadczy o tym, że w ostatnich latach ich gołębie należą do najszybszych w Holandii na krótkich dystansach.
Jak zaczęła się Twoja przygoda z gołębiami?
Zaczęliśmy razem w dwa tysiące szóstym roku. Mieszkamy tutaj na gospodarstwie. Mamy wiele zwierząt i dorastaliśmy, zajmując się ich pielęgnacją. W dwa tysiące szóstym roku chcieliśmy również mieć gołębie na gospodarstwie. Wtedy poprzez rodzinę Jellema zetknęliśmy się ze sportem gołębiarskim. I wtedy także zaczęliśmy brać udział w lotach konkursowych.
Jakie linie gołębi są w Twoim gołębniku?
Większość gołębi pochodzi właściwie od rodziny Eierkamp. Oprócz tego mamy jeszcze kilka gołębi od Arie Dijkstra, ale zasadniczo są to głównie gołębie Eierkamp. Nasz najlepszy rozpłodowy samiec również pochodzi od rodziny Eierkamp. To Dakar, który jest wnukiem Euro. Dakara połączyliśmy z samicą od braci Van den Brande z Berlaar. To obecnie nasza najlepsza para. Oprócz gołębi Eierkamp mamy też kilka bardzo dobrych gołębi szybkościowych od Marco Zandvoort. I to właśnie są gołębie, które u nas najlepiej się sprawdzają. Od wielu lat mamy dobrą relację z rodziną Eierkamp. Od dwa tysiące dziewiątego roku regularnie tam jeździmy i w ostatnich latach pochodzi stamtąd wiele dobrych gołębi.
Ile gołębi dajesz na lot?
Latamy wyłącznie samicami. Ze względu na czas i naszą pracę zdecydowaliśmy się grać tylko samicami. Sezon zaczynamy mniej więcej z sześćdziesięcioma pięcioma samicami w systemie wdowieństwa, a młode gołębie to osobna kwestia.
Jakiego systemu używasz, aby Twoje gołębie szybko wracały do domu?
Latamy tylko samicami, więc samiec, partner, zawsze zostaje w domu. Gramy na wdowieństwo. Nie pokazujemy gołębi, więc w sobotę samiec zawsze jest w gołębniku. Być może właśnie dlatego to tak dobrze działa. Samice wiedzą, że samiec jest w domu.
Co dajesz swoim gołębiom do picia po powrocie z lotu?
Gdy gołębie wracają z lotu, szczególnie z większego dystansu, dajemy im wodę z elektrolitami, aby szybciej się zregenerowały. Im szybciej się regenerują, tym lepiej trenują w niedzielę i w poniedziałek. Porównujemy to trochę do sportowców. Oni także piją elektrolity. W sobotę woda z elektrolitami jest u nas standardem.
Jak motywujesz gołębie przed włożeniem ich do kosza na lot?
W zasadzie w ogóle ich nie motywujemy. Nie pokazujemy partnerów. W sobotę samiec zawsze zostaje w domu, więc w piątek wyjmujemy samicę. Zaciemniamy gołębnik i bardzo spokojnie wyjmujemy je z gniazd. Uważam za ważne, aby gołębie spokojnie wchodziły do kosza, szczególnie samice. One doskonale rozumieją ten system, wiedzą, że partner jest w domu i to jest dobre.
Jakiego rodzaju karmy dajesz swoim gołębiom w trakcie lotu?
Karmimy różnymi rodzajami pasz i mieszamy je na wyczucie. Są to pasze Van Robays, Matador i inne. Na początku tygodnia karma jest lżejsza, a pod koniec tygodnia cięższa. Wtedy dodajemy więcej paszy energetycznej. Patrzymy również na to, jaki ma być wiatr w sobotę, ile kilometrów gołębie muszą przelecieć oraz jak wygląda trening w domu. To są dla nas ważne wyznaczniki.
Jakie preparaty i suplementy podajesz w trakcie lotu?
W sezonie, w niedzielę, często podajemy proszek kondycyjny firmy doktora Mariena, ten różowy proszek. Poza tym od czasu do czasu stosujemy D H P Kultura Darba Complete oraz Forte Vita z Traviparma, ale nie mamy tu sztywnego schematu. Zazwyczaj na początku tygodnia raz dodajemy Forte Vita lub Darba do wody. Dodatkowo zawsze podajemy mieszankę Variamix od Koopman, którą mieszamy z odrobiną gritu. To dostają praktycznie każdego wieczoru, z dodatkiem trochę konopi i trochę P czterdzieści. I w zasadzie to wszystko. Proszek Marien przyklejamy do karmy, ale staramy się robić to jak najmniej. Zależy nam na tym, aby gołębie dostawały świeżą i czystą karmę. Zawsze, gdy stosujemy karmę z dodatkami lub proszek Marien, później podajemy także czystą karmę.
Obawiamy się bowiem, że jeśli gołąb musi jeść karmę obklejoną, zje jej mniej niż zwykłej, czystej karmy.
Jaką szczepionką szczepisz swoje gołębie i kiedy jest najlepszy czas?
Jeśli chodzi o szczepienia, to myślę, że jest to dość standardowe. Szczepienie przeciwko paramiksowirozie wykonujemy wiosną, przed sezonem oraz zimą. Na początku grudnia szczepimy przeciwko paratyfusowi, czyli salmonelli. I to w zasadzie wszystko, jeśli chodzi o szczepienia. Szczepienie przeciwko ospie otrzymują jako młode gołębie. Młode gołębie szczepimy także przeciwko adenorotawirusowi. Raz, a czasami nawet dwa razy. I to są w zasadzie wszystkie szczepienia, które stosujemy.
Czy dajesz swoim gołębiom preparat przeciwko adenokoli? Jaki to rodzaj preparatu?
Tak, jeśli dotyczy to rzeczywiście młodych gołębi. Jeżeli dochodzi do prawdziwego wybuchu coli, wtedy oczywiście interweniujemy. Natomiast jeśli jest to łagodna postać coli, nie reagujemy od razu. Najpierw próbujemy pomóc lekką karmą oraz dodatkiem zakwaszacza do wody, starając się przywrócić je do dobrej formy. Jeżeli to nie pomaga, wtedy sięgamy po preparat chyba firmy Van der Sluis albo Belgica de Weert. Musimy powiedzieć, że w ostatnich latach zdrowie młodych gołębi było u nas na dobrym poziomie. Dlatego mieliśmy też mniej problemów z coli.
Jak często w tygodniu kąpiesz swoje gołębie i jakiego używasz preparatu?
U nas gołębie zazwyczaj kąpią się w sobotnie popołudnie po locie, czasami od razu po powrocie, a czasami dopiero w niedzielę, ale często zaraz po locie, ponieważ wtedy odczuwają taką potrzebę. Staramy się także umożliwić im kąpiel jeszcze raz w środę lub czwartek. W praktyce oznacza to, że kąpią się dwa razy w tygodniu. Bardzo często używamy po prostu samej wody. Właściwie prawie zawsze.
Jak często dziennie pozwalasz gołębiom latać wokół domu?
Na początku roku właściwie zawsze raz dziennie. Zazwyczaj jest to po południu lub wieczorem. W kwietniu staramy się wypuszczać je pod koniec popołudnia, ponieważ wieczorem szybko robi się ciemno. Z czasem przechodzimy na loty wieczorne, mniej więcej około godziny osiemnastej trzydzieści. Gdy sezon się wydłuża, a dni stają się dłuższe, wypuszczamy je dwa razy dziennie. Wtedy trenują również rano, o ile nie jest już zbyt zimno. Temperatura powinna wynosić co najmniej około dziesięć stopni. Rano wypuszczamy je zazwyczaj między piątą trzydzieści a szóstą i wtedy odbywają trening.
Czy podajesz swoim gołębiom lek na drogi oddechowe?
Tak, ale wszystko robimy w porozumieniu z lekarzem weterynarii Nanne Wolfem. Mamy też kontakt z Jelle Jelemą, który jest naszym przyjacielem. Jeśli uzna on, że drogi oddechowe nie są w dobrej kondycji, wtedy podajemy coś na drogi oddechowe, nie robimy tego jednak standardowo. W minionym sezonie podawaliśmy takie środki dwa lub trzy razy.
Czy stosujesz środki odrobaczające i jaki to rodzaj preparatu?
W ostatnich latach po raz pierwszy podaliśmy starszym gołębiom tabletkę przeciwko robakom przed łączeniem w pary. Wcześniej przez wiele lat w ogóle tego nie robiliśmy, więc to jedyne działanie w tym zakresie. Wiemy, że w zasadzie przez ostatnie lata nie mieliśmy problemów z robakami i teraz również nie mamy. Jednak Jelle Jelema, nasz przyjaciel hodowca, jest w tym bardzo konsekwentny. Mówi, że gołębie powinny dostać tabletkę odrobaczającą. Jego gołębie częściej przebywają w naturze i żerują na zewnątrz. U nas tego nie robią, ale zrobiliśmy to po prostu jednorazowo, dla bezpieczeństwa.
Kiedy gołębie łączysz w pary?
Zazwyczaj na początku stycznia lub w połowie stycznia. Łączymy wtedy wszystkie gołębie jednocześnie, lotowe i rozpłodowe. Jaja od par rozpłodowych w większości podkładamy pod gołębie lotowe. Nie prowadzimy bardzo wczesnego wychowu, również ze względu na drapieżniki. Nie chcemy zbyt wcześnie wypuszczać młodych gołębi.
O której godzinie przyciemniasz gołębie młode?
W ostatnich dwóch, trzech latach w ogóle nie stosujemy zaciemniania. Zrobiliśmy to świadomie, ze względu na pracę i brak czasu. Pozwalamy naturze działać swoim rytmem. Wcześniej odnosiliśmy dobre wyniki z młodymi gołębiami i wtedy stosowaliśmy zaciemnianie od osiemnastej do ósmej rano.
Co podajesz młodym gołębiom po oddzieleniu ich od rodziców?
Po odsadzeniu młode gołębie dostają zwykłą karmę rozpłodową przez około dwa trzy tygodnie. Dość szybko przechodzimy jednak na inną mieszankę. Najczęściej podajemy karmę dla młodych gołębi firmy Bayers i otrzymują ją co najmniej do rozpoczęcia lotów, a często również w trakcie sezonu lotowego. Karmę mają zawsze do woli. Karmniki są stale pełne.
Czy stosujesz preparat do dezynfekcji gołębników?
Tak, zimą. Latem nie, ale zimą czasami stosujemy Virkon S do dezynfekcji gołębników. Raz w okresie zimowym. Virkon S działa również przeciwko salmoneli. Mamy z nim dobre doświadczenia.
Ile razy dziennie karmisz swoje gołębie?
Zimą raz dziennie, w sezonie dwa razy dziennie.
Czy podajesz swoim gołębiom jakiś preparat na łzawienie oczu? Jeśli tak, jaki?
Nie, niczego na to nie podajemy. Jeśli gołąb ma łzawiące oczy lub brudny nos, wtedy jest przez nas selekcjonowany. Nie pasuje do naszego systemu.
Czy możesz mi pokazać swoje najlepsze gołębie i opowiedzieć o nich?
Tak.
Dit is uh, Dakar, beste kweekdoffer uh, op dit moment.
To jest Dakar, nasz obecnie najlepszy samiec rozpłodowy, w zasadzie założyciel linii całego gołębnika.
De stamvader uh, Dakar is een uh, rechtstreeks Eijerkamp
Dakar jest bezpośrednim samcem z linii Eierkamp.
Vaders kant kleinzoon van Euro
Od strony ojca jest wnukiem Euro, a od strony matki wnukiem Olympic.
zoon van Olympic Hans. Um, Dakar is vader van
Dakar jest ojcem potomstwa, które zdobyło cztery pierwsze nagrody okręgowe.
eerdere winnaar van vier eerste prijzen
Jest już również dziadkiem wielu zwycięzców pierwszych nagród w dużych konkursach, w tym także pierwszych nagród w okręgu.
Hij is inmiddels ook grootvader van verschillende prijzen, waaronder ook een eerste van de afdeling.
Jest również ojcem Olympic Luny, gołębia olimpijskiego z olimpiady w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.
Hij is ook vader van Olympic Luna. Dus uh, Juna.
To jest Juna.
Juna was in tweeduizend vierentwintig eerste nationale as bij FIPA rankings Vitesse.
W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Juna została pierwszym narodowym asem gołębiem w rankingach P I P A w kategorii sprint, Vitesse.
Uh, Juna won uh, in totaal uh, zes eerste prijzen, waarvan vijf keer een eerste in groot verband.
Juna zdobyła łącznie sześć pierwszych nagród, z czego pięć razy były to pierwsze miejsca w dużych konkursach, w tym również jedno pierwsze miejsce przeciwko dwunastu tysiącom gołębi w okręgu.
Uh, en daarvan ook nog één keer een eerste bij twaalfduizend duiven in de Um, Juna is gekweekt Paalman, door Eijerkamp Paalman.
Juna została wyhodowana przez Arnolda Paalmana w gołębniku Eierkamp Paalman. Od strony ojca pochodzi po synu Dotter od braci Leideman.
Um, van vaders kant is uh, een zoon van Krek negentien van Gebroeders Leideman. En haar moeder is uh, gekweekt
Jej matka pochodzi z wspólnego wychowu Arnolda oraz naszego.
samenkweek tussen uh, Arnold uh,
Obecnie Juna jest już także matką i babcią kilku zdobywców pierwszych nagród.
Inmiddels is ze ook al uh, uh, moeder en uh, grootmoeder van uh, een aantal uh, eerste prijswinnaars. Dit is uh, Olympic Marion, uh, gekweekt door uh, Zandvoort.
To jest Olympic Marion, wyhodowana przez Marco Zandvoort.
Is uh, dit jaar de tweede aanduif snelheid.
W tym roku Marion została drugim gołębiem olimpijskim w kategorii sprint, Vitesse.
Daarnaast is ze ook eerste geworden in de PIPA rankings op de Vitesse.
Oprócz tego zajęła pierwsze miejsce w rankingach P I P A w kategorii krótki dystans, a także pierwsze miejsce w rankingach P I P A w kategorii krótki i średni dystans, czyli w praktyce w dwóch kategoriach.
Eerder eerste geworden in de PIPA rankings Vitesse Midland. Marion won in totaal vijf keer bij de eerste tien van de afdeling, acht keer bij de eerste twintig.
Marion łącznie pięć razy znalazła się w pierwszej dziesiątce okręgu oraz osiem razy w pierwszej dwudziestce okręgu.
Ze is inmiddels ook al uh, moeder van Duffin die een uh, zes.
Obecnie jest już również matką samicy, która zdobyła szóste miejsce w okręgu.
Na koniec chciałbym pokazać wyniki braci Homma. Przypomnę, że w moich filmach odwiedzam mistrzów, którzy w danym roku wygrywają w afdelingach. Podobnie jak w Polsce, gdzie co roku wyłaniani są nowi mistrzowie regionu. Nie szukam znanych nazwisk z przeszłości, lecz obecnych mistrzów, których większość osób jeszcze nie zna, a którzy są czołowymi graczami w Holandii. Dzięki temu widzowie mają okazję zobaczyć aktualnych, najmocniejszych zawodników w Holandii. Chciałbym też przypomnieć, że zbliżają się święta Bożego Narodzenia, więc nie będę miał możliwości odwiedzać hodowców.
Zamiast tego przygotowałem dla Was materiały, jak zabezpieczyć gołębie przed chorobami, a także ciekawostki o gołębiach. Życzę wszystkim wesołych świąt i udanego Sylwestra, a w nowym roku ruszamy z pełną parą i odwiedzimy najmocniejszych graczy w Holandii.